Na co zwrócić uwagę przy wyborze klimatyzacji? Cześć! Zastanawiasz się, jaką klimatyzację wybrać do domu lub mieszkania? Dzisiaj pokażę Ci, na co zwrócić uwagę, aby podjąć najlepszą decyzję. Zaczynamy. Po pierwsze, moc klimatyzacji. To podstawa. Zbyt słaby klimatyzator nie schłodzi ani nie ogrzeje pomieszczenia skutecznie, a zbyt mocny będzie marnował energię. Jak to obliczyć? Przyjmij, że na każde dziesięć metrów kwadratowych pomieszczenia potrzebujesz około jednego kilowata mocy. Na przykład do pokoju dwadzieścia metrów kwadratowych wybierz klimatyzator o mocy chłodniczej grzewczej około dwóch kilowatów. Po drugie, rodzaj systemu. Split to jedna jednostka wewnętrzna i jedna zewnętrzna. Idealne do jednego pomieszczenia. Multisplit to jedna jednostka zewnętrzna i kilka wewnętrznych. Świetne rozwiązanie, jeśli chcesz klimatyzować kilka sąsiadujących ze sobą pokoi. Wybór zależy od Twoich potrzeb. Po trzecie, energooszczędność. Sprawdź klasę energetyczną. Im wyższa, najlepiej A z trzema plusami, tym niższe rachunki za prąd. Zwróć też uwagę na funkcje, takie jak automatyczne sterowanie nawiewem czy sterowanie przez internet. To dodatkowe udogodnienia. Na koniec serwis i gwarancja. Wybierz profesjonalnego montażystę, który oferuje również regularne przeglądy systemu. To konieczne, aby utrzymać gwarancję producenta i zapewnić czystość oraz sprawność urządzenia. To gwarancja spokoju na lata. Pamiętaj, odpowiedni dobór klimatyzacji to gwarancja komfortu i oszczędności. Bądźcie ze mną. Cześć!